Witam Was, moi drodzy. Słuchajcie, dzisiaj mam taki dzień organizacyjny. Muszę w końcu podpiąć sobie przyczepkę do Skody. Zobaczcie, Skoda już wjechała na posesję. Cieszy, jak tak na swojej posesji stoi samochód. Co prawda jeszcze nie ma bramy, w sensie takiej z prawdziwego zdarzenia. I nie ma podjazdu i nie ma wielu rzeczy. Natomiast trzeba się cieszyć takimi drobnostkami. No i co, słuchajcie, no ja mam generalnie za chwilę obóz z dzieciakami, więc muszę sobie tutaj kilka rzeczy na budowie przygotować, bo stąd też zabieram sporo rzeczy. No muszę sobie podpiąć tą przyczepkę, sprawdzić co i jak. Wy to pewnie oglądacie, słuchajcie, jak ja już wróciłem. W każdym razie 10 dni nie moje. Były ostre przygotowania do tego tematu, więc też tak nie miałem za bardzo czasu, znaczy nie miałem za bardzo czasu, próbowałem gdzieś tam sobie wyrównać ten czas trochę na budowę, trochę na pracę zawodową, na życie takie prywatne już zabrakło czasu, no ale tak czasami jest, trzeba pozapierdzielać trochę. Także co, będzie krótka przerwa w budowie, tutaj się nic tak naprawdę przez ten okres nie będzie działo, ale koniec lipca wracam i kończymy w końcu już te nieszczęsne sufity. Ja wiem, że to nie jest jakoś zbytnio ciekawe, tym bardziej, że ciągle to samo, ciągle to samo. Była taka seria materiałów, gdzie krok po kroku, znaczy seria materiałów, 3 odcinki, gdzie krok po kroku pokazywałem, jak wykonuję te sufity, no i one się tam nie cieszyły za dużą popularnością, ale wiem, że dla części osób one były pomocne, więc takie materiały też oczywiście będą. Wiem, że takie vlogi ogląda się ciekawie, jak coś się dzieje, jest spoko. Dlatego postaramy się takie materiały robić. Generalnie jak to oglądacie, tak jak mówiłem, <laughs> ja już walczę tutaj dalej z tym, natomiast przez ten cały okres udało się nagrać, słuchajcie, trochę materiałów takich na zapas, więc będziecie mieli co oglądać. Dobra, ja muszę teraz sprowadzić przyczepę na dół i trzeba ją podpiąć do Skody. Zobaczę, czy żadna choinka mi nie wyskoczy, bo to wiecie, różnie bywa. No i jeszcze tak się teraz skapnąłem, że przecież nie zamontowałem jednej części od przyczepy. Na timelapsie, który widzieliście tutaj, ta rozpórka, ona jest chyba, powinna być w tym miejscu. Tak mi się wydaje, dlatego muszę to jeszcze poprawić, ale to za chwil kilka. Dobra, słuchajcie, dziad jest na dole. Trzeba ją teraz podłączyć. Hop i gotowy. Zobaczcie. Niemożliwe, że on leży na piachu. <laughs> Powiem wam, że coraz częściej właśnie kładzie się na ziemi, gdzie wcześniej nie było takiej opcji. A teraz jak przyjeżdżamy na kilka godzin na budowę, ja nie zabieram specjalnie mu żadnego posłania i on właśnie sobie leży gdzieś tam na piachu. O, ostatnio nawet na podłodze w domu leżał, co jest wręcz niemożliwym Także <laughs> spoko. Także zobaczcie, tak się prezentuje cały zestawik. Będzie jeżdżony. Dobrze. Jeszcze trzeba jakąś reklamę tutaj wrzucić. Ale to w swoim czasie. A, możemy sprawdzić jeszcze, czy nie ma żadnej choinki. Hop. Okej. Kierunkowskazy. No i działa. No i pięknie. Podświetlenie jest. Wszystko działa. W ogóle zobaczcie, jaka Skoda jest obita. Nie wiem, czy... Czekajcie, wyłączę. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale zostawianie samochodu gdzieś na jakichś parkingach i tak dalej, to jest po prostu tragedia. W rok czasu po prostu cały samochód gdzieś tam poobijany. Znaczy w rok czasu. Jakoś przez ten ostatni rok, gdzie tak przestaliśmy zwracać uwagę jakoś bardzo na samochód, no to jest po prostu tragedia. Tu gdzieś jakieś wgniotki, tutaj porysowane, po całości przejechane. Z drugiej strony tak samo, tutaj gdzieś jeszcze z tyłu. Oczywiście ona ma, słuchajcie, swoje lata. Tutaj gdzieś już rdza też wychodzi. No to jest normalna sprawa. Zobaczcie, tutaj też rdza jest na masce. Zaczyna wychodzić z drugiej strony. Z drugiej strony. Hop. No tak już jest. No i progi dostają, tak? Zobaczcie. Tutaj zaczyna lecieć. O, oczywiście tutaj też porysowane po całości. I oczywiście nikt się nie przyznał, no bo dlaczego miałby się przyznać, prawda? Polaki, cebulaki, kurwa. Tutaj tak samo. Zobaczcie. Stałem pod pracą. Ktoś przypierdzielił. Nie bał się i przypierdzielił. Tutaj też wychodzi rdza. Generalnie tutaj cały ten róg wychodzi rdza, bo kiedyś delikatnie był puknięty. No a jak już jest coś malowane, no to wiadomo. Tutaj <laughs> zderzak, zobaczcie, przywaliłem, nie wiem, z rok temu, 2 lata temu w sarnę. Wybiegło mi w ogóle pod maskę, nawet nie zdążyłem zahamować, zareagować. No sarna niestety nie przeżyła, po sarnie było. Natomiast samochodem na szczęście miałem tylko rozwalony grill i tutaj pęknięty zderzak. Z lampą nic nie było. Tam tablica się trochę powyginała. No ale to... No trudno, ja jej wskakiwać nie kazałem. No i ten próg, on już też kiedyś był malowany. A zobaczcie, już go niestety zżera. No ale co no, 2001 rocznik, więc spoko. Mogę wam wrzucić w ogóle, jak chcecie, pokażę wam, jak Skoda wyglądała w swoich latach świetności. W sensie nie jak wyszła z... bo jesteśmy pierwszym właścicielem, tata kupił. W sensie nie jak wyszła z salonu, tylko jak ja się za nią zabrałem. Także wrzucę wam w ramach ciekawostki takie zdjęcie. No dobra, jedziemy się przejechać. Ale powiem wam, że cofanie to jest do poprawy. <laughs> Chciałem wam jeszcze pokazać, jak już omawiamy Skodę. Zobaczcie, jaki to jest samochód idealny, praktyczny. No po prostu mistrzostwo świata. Zobaczcie, jaki ma duży bagażnik. Co prawda tutaj jeszcze nie podpięte jest syf. No ale to jest, umówmy się, samochód budowlany. Bagażnik jest przepotężny. Do tego miejsce z tyłu. Jeżeli jeszcze rozłożymy siedzenia, to naprawdę już niejednokrotnie przewoziłem bardzo, bardzo dużo rzeczy, więc jeżeli się zastanawiacie, na przykład chcecie sobie kupić takiego, w cudzysłowie, grata na budowę, żeby coś tam przewieźć, kilka worków, jakieś deski i tak dalej, to Skoda Octavia 1 w kombi, bo to jest w sedanie hatchbacku, więc troszeczkę mniej miejsca jest, ale w kombi to po prostu będziecie mieli autobus. Także polecanko. Dobra, ja odpinam, wstawiam z powrotem na miejsce i zabieram się, słuchajcie, z powrotem za robotę, bo dzisiaj, oprócz tego, że mam taki dzień organizacyjny i kilka rzeczy muszę jeszcze przygotować, to zabieram się za to tutaj. Także do usłyszonka. I hop, zobaczcie, kolejne pomieszczenie odhaczone, zrobione. No i co, ta strefa taka nocna, jakby w zasadzie gotowe. No tutaj pokoje są zrobione. Ta łazienka tutaj mała w sypialni jest też zrobiona, zapłytowana. Przedpokój jest zapłytowany. Pokoik tutaj zapłytowany. To jeszcze w zasadzie łazienka. Będziemy działać sobie już niedługo. No i oczywiście <laughs> nieszczęsny nasz salon. A trzeba było zrobić prosty. <laughs> No i oczywiście ta część gospodarcza jeszcze do zrobienia. Powiem wam, że szybka akcja. Dopiero co wróciłem z obozu. Jedno nierozładowane, a już przyjechało drugie. Paka od Arbitonu, czyli podłoga i podkład. Tam jeszcze dalej mam listwy. No i co, nie było nas na miejscu, <laughs> więc trzeba będzie niestety nosić. No nic, na to nie poradzimy. Gdybym był na miejscu, to by podrzucił mi, po prostu wjechał dalej, wrzucił do garażu. No a tak podwójna robota. No ale nic. Potem pokażemy wam, jak ta podłoga wygląda na żywo, co tak naprawdę wybraliśmy. A ja zabieram się z rozładowaniem. Także do usłyszonka. Ciężkie cholerstwo. No ale dobra, przerzucone. No tak już jest, widzicie. Z roboty do roboty.
Mamy podłogę tam na około 100 kilka metrów, bo w zasadzie wszędzie, wszędzie ona będzie. Z Arbitona panel winylowy, to nie jest ten zwykły taki panel, który jest bardzo giętki, tylko on jest z tym utwardzonym rdzeniem. No i do tego oczywiście podkład, który da nam gwarancję tam na 20 czy 25 lat, jakoś tak to jest. Nie wiem jak z kolorem. Widzę, że tutaj, słuchajcie, że w kamerze wypada ona bardzo siwo, szaro. Natomiast w rzeczywistości jest, mogę wam powiedzieć, troszeczkę jaśniejsza albo troszeczkę bardziej wpadająca w taki beż, brąz. No ale to zobaczycie, jak będzie wyglądało, jak będziemy ją układać. Mam nadzieję, że będzie wyglądała zacnie w naszej koncepcji, także spoko. No i co? Tyle chciałem wam, słuchajcie, pokazać. Ja jeszcze trochę poogarniam tutaj na budowie, bo dawno mnie nie było. I wracam do domu.